Prosimy o już ostatni temat, który jest istotny i też ważny. Bionawozy wytwarzane w technologii BIOROL odpowiedzią na rosnące ceny nawozów sztucznych. Pani Bożena Chmielina, Ekotechnologie. Zapraszamy szanowną panią. A później odbędziemy dyskusję. Prosimy uprzejmie.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękujemy za zaproszenie i możliwość przedstawienia technologii BIOROL. Jestem współwłaścicielem spółki cywilnej Ekotechnologii. Wraz ze swoim wspólnikiem Jarosławem Kondratem opracowaliśmy tą technologię. Jest to technologia polska. Początek technologii to 2018 rok, dofinansowany ze środków Narodowego Funduszu Gospodarki Wodnej. I obecnie technologia jest rozwijana w projekcie badawczo-rozwojowym z dofinansowania również Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Pracujemy nad zmniejszeniem emisyjności. W swojej prezentacji, bo jesteśmy w niedoczasie, bardzo krótko o nas, troszkę o procesie technologicznym i przejdę do kluczowego tematu, który dotyczy zastąpienia nawozów sztucznych naszym produkowanym bionawozem. Może takiego skrótu do produktów nawozowych będę używać, dlatego że są to komponenty różnych odpadów. Głównie takim podstawowym bohaterem są osady komunalne, a dodatkiem mogą być popioły, osady przemysłowe. Zajmujemy się, czyli nasza działalność głównie skupia się na tworzeniu innowacyjnych technologii, ale tych bazujących na recyklingu, czyli na tej najwyższej formie w hierarchii postępowania z odpadami. I tylko i wyłącznie pracujemy na odpadach, a więc nie wdrażamy w tych technologiach jakichkolwiek innych produktów, wyrobów. Pracujemy na odpadach, które są problematyczne i głównie wynika to z znacznych ilości ich składowania na składowisku, bądź też technologie są nie do końca efektywne. Pracujemy z kadrą naukowo-badawczą, to oczywiście nie są nasze zasługi, dlatego pozwoliłam sobie tu wymienić Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu czy Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny w Szczecinie. Oczywiście skoro wytwarzamy w naszej technologii bionawozy, Jung jest tutaj nieodzownym partnerem. I taka krótka informacja w związku z tym, że doceniono naszą pracę na rzecz środowiska i przy okazji ukłon w stronę obecnych państwa, niektórych na rynku, na tej sali, przepraszam, czyli nagroda Zielonego Lauru za innowacyjną technologię przez Polską Izbę Gospodarczą Ekorozwój, czy nagroda na targach międzynarodowych w dziedzinie zielona gospodarka. Oczywiście technologia jest chroniona i posiada swój znak towarowy. Tutaj dla przykładu pozwoliłam sobie też pokazać wizualizację takiej podstawowej linii technologicznej, żeby Państwo mieli orientację, że nie jest to skomplikowana technologia i jednocześnie, żeby mogli uświadomić sobie, że już taki zestaw urządzeń wystarczy na przetworzenie około 10 tysięcy ton odpadów w skali roku. Wymieniam odpady, dlatego że osady komunalne czy osady przemysłowe oczywiście są w grupie odpadów. W związku z tym, że jest to technologia modułowa, można zwielokrotnić tą wydajność. Tutaj takie podstawowe procesy również przybliżające Państwu, czyli jest magazynowanie uwodnionych odpadów, później jest odpowiednia homogenizacja w mieszalniku, następnie przejście do suszarni, gdzie następuje odciągnięcie tego powietrza, neutralizacja tych gazów procesowych i na końcu konfekcja. Więcej informacji znajdą Państwo, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, w takich materiałach, a produkt, który wytwarzamy, będzie można również obejrzeć. On może być peletowany albo, tak jak tu przedstawiłam, w dużych big bagach przeznaczany dla rolnika. Oczywiście też lakoniczne zdjęcie. Chciałam przez to pokazać, że jest to zautomatyzowana linia, gdzie operator, jedyna osoba pracująca przy instalacji, a więc mała obsługa, pomocnik, który załadowywuje te odpady i to jest cały zestaw ludzki, na bieżąco może korygować zmienianą wilgotność, czy też tą wilgotność, którą chcemy osiągnąć przy produkcie końcowym. I bardzo krótka informacja o suszarni, jednym z podstawowych urządzeń innowacyjnych, gdzie wykorzystujemy olej termalny, który krąży w obiegu zamkniętym w płaszczu zewnętrznym, a więc nie ma zetknięcia suszonego materiału z naszym medium grzewczym. Raz na początku budowy instalacji zakupuje się ten olej, on jest przez cały czas wykorzystywany, oddaje ciepło. Ta technologia jest dzięki temu, dzięki tej dużej pojemności cieplnej w suszarni jest energooszczędna. Olej krąży oczywiście w tych przedstawionych wałach, które w wewnętrznej części ich, które jednocześnie się samooczyszczają i bardzo dokładnie, nie tylko powierzchniowo suszą materiał. I tak dla konkretnego efektu, czyli wkładamy osad na przykład z Komunalny o dużym uwodnieniu 85%, otrzymujemy o taki, który ma powiedzmy 10 do 15%, kierujemy po badaniach do certyfikacji i ostatecznie otrzymujemy bionawóz, który otrzymuje certyfikat Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi i może być wzięty do obrotu handlowego. Tutaj wspomniana gospodarka obiegu zamkniętego i wyraźnie widać tą pierwszą naszą prototypową, na dole ekranu prototypową instalację, która w trybie ciągłym w Górzycy pracuje, przetwarza 3000 ton odpadów, czyli ludzie wytwarzają oczywiście ścieki, to trafia do oczyszczenia, z oczyszczalni, w oczyszczalni wyodrębniane są osady, bo piękne przykłady, które moi przedmówcy przedstawili o różnych formach odzysku wody, czy też przystosowania jej do odpowiednich warunków bezpiecznych dla ludzi, to jeden temat, a drugi temat to oczywiście wszystko to, co powstaje po tym oczyszczaniu, czyli osad, który stanowi ogromny problem. Główny Urząd Statystyczny podaje, że to jest około 700 tysięcy ton suchej masy, więc jeżeli sobie to razy 5 przemnożymy, no to wychodzą naprawdę ogromne ilości. W naszej technologii jest ten osad przetwarzany, komponowane są unikatowe składy tych mieszanek, wytwarzany bionawóz trafia ponownie do uprawy rolnej, energetycznej i ponownie człowiek korzysta z tych płodów rolnych. Więc klasyczne wykorzystanie i odzysk materii. Tutaj mamy deklarację producenta, czyli nasze. W tych materiałach Państwo bardzo dokładnie mogą sobie sprawdzić te badania, gdzie instytuty Jung, PIWET, a więc to bezpieczeństwo mikrobiologiczne, bo następuje pełna higienizacja, proces jest prowadzony w temperaturze wewnątrz suszarni około 100 stopni, jak również instytuty warzywnictwa, ogrodnictwa, roślin ozdobnych, traw, czyli praktycznie wszystkie instytuty wydały pozytywne opinie na temat spełniania norm jakościowych wynikających z ustawy o nawozach i nawożeniu i jednocześnie o ich zastosowaniu na określonych rodzajach gleb. Tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań. I przechodzę właściwie do bardzo istotnej kwestii, tej, dla której tutaj dzisiaj jesteśmy, żeby Państwu wykazać, że można bionawozy zastąpić całkowicie eliminując nawozy sztuczne. Zrobiłam takie założenia, że uprawiamy pszenicę ozimą, średni plon 6 ton na hektar, środowisko glebowe średnio zasobne i przyjęliśmy cenę 1000 zł za tonę ze sprzedaży wyprodukowanej pszenicy. Ceny nawozów sztucznych, mocznik 3000, saletrzak 2400, nawozy fosforowe 2400 i konieczny jeszcze tlenek wapnia, który może być w różnej formie, ale jest niezbędny do zakwaszonych polskich ziem ocenianych gdzieś na 70% całego areału. Żeby osiągnąć dawkę niezbędną i jeżeli chodzi o dyrektywę azotową i dopuszczającą do maksymalnej ilości azotu 170 kg na hektar, przyjęliśmy przedsiew, dwie dawki nawozów sztucznych azotowych, jedna dawka nawozów fosforowych i wapnowanie gleby. I teraz co nam tutaj pokazuje kolejny slajd. U góry mamy te poszczególne zabiegi. Jeżeli zliczymy dawkę 41 kg, 65, 65, to łącznie mamy te 170 kg azotu. Zrobiłam odpowiednik w kilogramach obecnego w nawozie, w moczniku i w saletrzaku, jakie to ilości odpowiada i przypisałam to cenom według założeń. Ten koszt, nasz koszt nawozów azotowych kształtuje się na poziomie 1286 zł na hektar. Podobnie postąpiłam z nawozami fosforowymi, gdzie ta dawka 90 kg jest i ten koszt 540 zł za hektar. Dołożyłam wapnowanie, ale tutaj minimum te 2 tony, bo jak twierdzi, żeby tą ziemię skutecznie odkwasić, to jest ta ilość, więc pomnożone jest to razy 360 razy 2, 720. Jak prosto z rachunku wynika, koszt dla rolnika wynosi 2526 zł zastosowania nawozów sztucznych wraz z wapnem przy zachowaniu tej dawki 170 kg. A teraz jaką mamy u nas sytuację? U góry mamy zbadany skład przez Jung jednego z naszych nawozów. Azotu 27,1 i tak dalej. pH oczywiście bardzo dobre i obecność oczywiście wapnia i magnezu, czyli dwóch takich związków, które nam będą w skuteczny sposób odkwaszać. Jak się później okaże, podniosą o jedną tonę plon tej pszenicy. Więc żeby osiągnąć efekt azotowy, trzeba użyć i jednocześnie nie przekroczyć go, a wyeliminować całkowicie nawozy fosforowe. Zrobiłam przeliczenia dla 4 ton. Oczywiście rachunek jest prosty, czyli te składniki NPK razy 4. I wówczas jak wygląda sytuacja? Możemy całkowicie w przypadku nawozów sztucznych zrezygnować z przedsiewu, z pierwszej dawki, z nawozów fosforowych, z wapna, czyli mamy oszczędności powyżej 2000. Skoro wzrósł nam plon o 1 tonę tej pszenicy, to mamy dodatkowo 1000 zł, czyli nasze oszczędności są na poziomie powyżej 3000. Natomiast Kupując bionawóz po 300 zł za tonę, mamy koszt 1200 zł i ta druga dawka azotowa, która przy zastosowaniu 5 ton przekroczyłaby nam te 170, więc jest tu doliczona. Realnie oszczędność rolnika to jest prawie 1500 zł w jednym zabiegu agrotechnicznym, czyli przy wzroście obecnie paliwa, przy wzroście jednak pensji za obsługujących i innych problemach możemy mówić o takich właśnie oszczędnościach. Poza tym, co trzeba dodać, te nasze nawozy są tak komponowane, aby miały idealny skład dla tych poszczególnych mieszanek nawozowych, czyli żeby dostarczały makro, mikroelementów, jednocześnie odkwaszały, wzbogacały w próchnicę i tak dalej. Mając bardzo jednocześnie niską zawartość metali ciężkich, co dla świadomego w tej chwili człowieka jest istotną sprawą, co jemy, bo tym jesteśmy. Tutaj tylko bardzo krótko skupię się na kilku elementach, które będą miały związek z moim podsumowaniem, które zrobię. Technologia jest bezodpadowa i niskoemisyjna, a obecnie będzie bezemisyjna po zakończonych badaniach w NCBiR-ze, czyli spełnimy podstawowe dążenia Europejskiego Zielonego Ładu, czyli zerową emisję. Jest zasobooszczędna, dlatego że w gospodarce obiegu zamkniętego wykorzystujemy odpady, nic innego. I te odpady nie zalegają na składowiskach, te odpady odciążają wytwórcę, jednocześnie stają się surowcem do procesu produkcyjnego. Działamy zgodnie z najnowszymi wymogami prawnymi, zarówno tymi unijnymi, jak i krajowymi, czyli i zrównoważony rozwój, i Europejski Zielony Ład, i dyrektywa osadowa. W naszych komponentach, jeżeli chodzi o produkty, uwzględniamy już dyrektywę fosforową, która dopiero wejdzie w życie. Ponadto technologia jako przyjazna dla środowiska i ludzi z racji swojego składu produktu końcowego, z racji procesu, który jest prowadzony bezemisyjnego, może rozwiązać nie tylko problemy oczyszczalni, a dedykujemy je głównie małym i średnim, które dysponują małym kapitałem, średnio wykwalifikowaną siłą roboczą i małym wolumenem jednak odpadów. Duże oczyszczalnie zwykle już mają zagospodarowane